O, ten kod nie działa!
A jaki kod chciałeś pisać?
Damian!
Nie działa kod? Wow. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Daily na moim kanale. Słuchajcie, wczoraj mieliście dobić osiem tysięcy łapek, poradziliście sobie z tym bardzo szybko, także dzisiaj zwiększamy próg o tysiąc, dziewięć tysięcy łapek pod tym filmem do północy i jutro wlatuje kolejny odcinek na mój kanał, także szybciutko zostawiacie łapki, żeby Daily trwało jak najdłużej. W ogóle jestem ciekawy, ile to potrwa, jestem ciekawy, ile dam radę, ile wy dacie radę dobijać te łapki, no nie wiem, zobaczymy. A słuchajcie, dzisiaj generalnie mam chyba jakiś najszczęśliwszy dzień na świecie. Serio, to jest mój najszczęśliwszy dzień w tym roku, na pewno. Ogólnie nie wiem, ale słuchajcie, teraz muszę wam powiedzieć, co się wydarzyło. Po pierwsze, ale w sumie nie najważniejsze, to wróciła mi kamera z naprawy. Tak, udało się naprawić moją kamerę i jak widzicie, jakość znowu jest fajna. Super, ja się mega cieszę, w ogóle to jest niesamowite, bo dałem do naprawy do takiego starszego pana, którego tutaj zlokalizowałem gdzieś mniej więcej w okolicy i strasznie wszystko poogarniał, wszystko załatwił, wszystko super zrobił, mega, mega super robota, jestem tak podjarany, że mam znowu tą kamerę i znowu jakość jest fajna, także co, no to jest na pewno mega super informacja, a drugą informację, jaką mam dla was, to <laughs> słuchajcie, to już jest, to już jest coś tak niesamowitego, że <laughs> no po prostu chyba musicie to sami zobaczyć, no. No to jesteśmy już w Brawlu i pewnie teraz się zastanawiacie, o co może chodzić, czy o prawie piętnaście tysięcy Star Pointsów, yy, o sto siedemdziesiąt cztery gemy na koncie? Czy może o jakieś skrzynki z karnetu zadymiarskiego? Nie, słuchajcie, chodzi o to, że teraz, jak wejdziecie do sklepu, musicie sobie przesunąć palcem na sam koniec, o tutaj właśnie do zasobów yy, i tutaj macie coś takiego jak wsparcie dla twórców. No i słuchajcie, z dniem dzisiejszym w Brawl Stars oficjalnie jest mój kod twórcy. Tak, naprawdę, słuchajcie. Jak wiecie, już od jakiegoś czasu wrzucam wam jakieś różne sneak peeki, czy, czy właśnie zapowiedzi jakichś Brawl Talków, dzięki temu, że współpracuję właśnie z Supercellem. No i od dzisiaj jest mój kod w Brawl Stars. Słuchajcie, możecie wpisać jak chcecie po prostu Damian. Mój kod w Brawl Stars to jest po prostu Damian. Możecie go wpisać jak chcecie, możecie go wpisać z małych liter, z dużych. Możecie napisać tak, tak jak mam nick, czyli D A, D duże, A małe, M duże i reszta małych liter i zawsze będzie działał. I słuchajcie, prosiłbym was, żebyście, słuchajcie, pamiętali właśnie o wpisaniu tego kodu, jeżeli będziecie chcieli coś kupić w sklepie Brawl Stars. No i ja w tym momencie chyba, co, no chyba pierwszego oficjalnego Megaboxa z kodem Damian będę otwierał, no jej, <laughs> to jest coś pięknego. Ej, naprawdę nie spodziewałem się, że uda mi się ten kod kiedykolwiek zdobyć, tak szczerze <laughs> powiedziawszy, ale udało się i, i co, no i jestem w szoku i mam dzisiaj jakiś dzień dziecka tak naprawdę, bo dostałem kod w Brawl Stars, serio, ej, nie wiem, no ja się jaram, otwórzmy sobie Megaboxa, bo czemu nie? No i zobaczmy, czy, czy z Megaboxami też tak będzie, że też będę miał tyle szczęścia. No nie, dobra, no to już by było za dużo, to już by było za dużo. Jakbym jeszcze w Megaboxie dostał jakąś szóstkę, to, to by było totalnie za dużo. Dobra, nic się nie dzieje i tak spełniłem swoje praktycznie jedno z największych marzeń brawlowych, no bo ej, serio, mieć swój kod twórcy w sklepie Brawl Stars, no to jest coś niesamowitego. I <laughs> ja jestem mega, mega podjarany tym wszystkim. Także pamiętajcie, od dzisiaj w sklepie kod Damian. I, i w ogóle, słuchajcie, jeżeli wpiszecie już kod Damian, to możecie napisać w komentarzu. To ja Przez pierwszą godzinę od wrzucenia tego filmu każdemu, kto napisze, że wpisał kod Damian w sklepie, przypnę serduszko, tak. Będę siedział przez godzinę i przypinał cały czas serduszka, a w tym megaboxie to totalnie nic nie było. No ale no, no nic, no czasem tak bywa. Zostaje nam w tym momencie pięćdziesiąt gemów. Z pięćdziesięcioma gemami to ja raczej nie zaszaleję, więc sobie kupię tylko po prostu tutaj podwajacz. I wiecie co? Mamy tutaj w sumie nową gwiezdną moc. Nadpobudliwy niedźwiedź. Czy by sobie to kupić? Niedźwiedź Nity atakuje szybciej, o, szybciej. Odstęp między ciosami jest mniejszy o sześćdziesiąt procent. Hmm, wiecie co? Mi się wydaje, że ten Star Power jest warty kupienia i chyba to zrobimy. To jest w ogóle chyba pierwszy Star Power, jaki kupiłem kiedykolwiek, nie? Czajcie, serio. Nie kupowałem chyba nigdy Star Powerów żadnych ze sklepu, po prostu je trafiałem, ale tego uznałem, że w sumie, no i tak mam tych końców dużo, te końce tam czekają, czekają, czekają. Wow, w ogóle ile punktów do tego ośmiu bita jest do kupienia za dziewięćset tych, dziewięćset czterdzieści osiem monet. Choć w sumie, w sumie, czy to zrobić? Ej, nie wiem, słuchajcie, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy kupić, kupić tą ofertę na punkty, bo teoretycznie to jest całkiem niezły deal. Całkiem niezły deal, no jeszcze z kodem Damian to ja mogę wszystko tutaj w sklepie kupować. O, w ogóle słuchajcie, jeszcze mogę sobie Broczka ulepszyć. No to ulepszamy sobie Broczka, czemu nie? Super Ranger Brock ulepszony na dziewiąty poziom i też mogę teraz do niego mieć gwiezdną moc, także koks totalny. Dobra, do Nity mam tego skina Koala, więc sobie go weźmiemy. To lećmy sobie szybko przetestować Nitą ten nowy Star Power. W ogóle słuchajcie, też mam tutaj gadżet na Nicie, którego jeszcze nie używałem, no bo Nitą, Nitą to ja grałem, słuchajcie, dopiero jak ten challenge zrobiłem. Pamiętacie ten challenge, to dopiero wtedy zacząłem troszeczkę pogrywać Nitą na tym koncie. I jako że nadajcie mi chrupkę, miałem, mam ją chyba na ponad pięćset pucharków, no to mi się tak nie chciało ją za bardzo grać. I dlatego mam na niej tylko dwieście ileś pucharków. Dobra, tego Franka tutaj myślę, że na spokojnie sobie poobijamy. Chłopie, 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 dobra. Trochę jest ubity i dużo mi brakuje do misia, bo bym chciał mieć misia już. No, zależy mi na misiu najbardziej, żeby już go zdobyć. Chociaż powinienem się skupić bardziej na Power Cube'ach, widzowie. Ten Frank tu siedzi dalej, mi się nie podoba.
Stop! Mała pauza, bo słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że dzisiaj o godzinie siedemnastej na moim kanale będzie streamek. Tak, oprócz tego, że jest daily, to uznałem, że jeszcze dzisiaj zrobimy streama. I będę, słuchajcie, grał w turnieju streamerów Brawl Stars. Będziemy rywalizować razem z Farelem, J J, Kompandą i innymi graczami. Zobaczymy, jak mi pójdzie, no nie ukrywam, yy, nie uważam, że wygram, ale będę na pewno próbował i bardzo wam dziękuję, jeżeli wpadniecie dzisiaj na streama i będziecie mi dopingować. Słuchajcie, żeby nie przegapić streama, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, czyli wciśnijcie ten czerwony guziczek tam na dole i kliknijcie też ten dzwoneczek, żeby od razu też dostać powiadomienie o streamie, to wtedy na pewno go nie przegapicie. Także koniecznie subskrybujcie, a teraz oglądajcie dalej ten odcinek.
Podoba. To mi się nie podoba, że ten Frank tu siedzi. Dobra, czy ona tu podejdzie? Nie podchodzi. Dobra, bo mogę misia rzucić. Mogę miśka rzucić, ale chciałem go dobrze użyć. Chciałem go dobrze użyć, dlatego może zróbmy to lepiej na tym Franku, co? O, dobra, nie, on ucieka. On ucieka, on wie, że tutaj <laughs> robi się niebezpiecznie. Wchodzi Michael, wiecie, o co chodzi? No, Koletka, nie strzelaj do mnie. Koletka, halo. Nie strzelaj do mnie. My tu się dogadamy, dawaj, dawaj tego Franka, Koletka. Ja chcę tego Franka tym misiem jakoś porobić fajnie. Czy on ma ulta? Nie ma ulta raczej. Dobra, dajmy sobie tu miśka.
O, dobrze! I jeszcze dałem mu osłonkę. Czy mi się, czy mi się go zabije? No nie, no mnie ta koletka zabije zaraz. Mnie ta koletka zabije. Chyba że... Chyba że Misiek ją dojedzie. Dawaj Misiek, dawaj Misiek, dawaj Misiek, czekajcie. Czy mogę... Mogę już ten gadżet używać? Nie, lepiej nie, bo ta koletka jest w sumie za szybka. Dobra, top trzy. Ta koletka ee, i chyba jeszcze Edgar? Nie, nie zdążyłem zauważyć, kto tam jeszcze został. A nie, dobra. O Jezu, jedenaście par cubów! Dobra, szybki Misiek. Niedobrze, niedobrze, bo oni pójdą na mnie. Wiecie co, ja się wycofam. Zagramy to defensywnie, zagramy to na bezpiecznie. Misiek poszedł za nią, dlaczego? Dobra, ona idzie w ogóle na tą babkę, co ma jedenaście. To jest chore. Serio? Ona tam chce ją atakować? Dobra, ja dam sobie tutaj smutną emotkę, nity. Bo ja mam najmniej... A nie, ona też ma dwa power cube, tylko że ona jest bardziej na dystans. No nie, dobra, ja nie wychodzę. Ja nie wychodzę, widzowie. Ja chcę to, chcę to rozegrać jakoś dobrze, więc zostajmy sobie tu jeszcze póki co. Ona chyba wie, że ja tu jestem. Zaraz może gdzieś strzelić. Także dobra, czekajcie, wlatujemy. Za ile wlatujemy? No już teraz. No już teraz trzeba wlatywać. Dobra, powiem tak. Super, super, podoba mi się, że one tam się tutaj we dwie... Bum, bum, na blisko, na blisko, na blisko i jest! O to chodziło, o to chodziło, żeby wyczekać do końca i zrobić sobie wina. Także super, no piękny dzień, jeszcze winek jest zrobiony, kozacko. Kod Damian w sklepie Brawl Stars, też kozacko, super sprawa. I wiecie co? Słuchajcie, zadzwonię do Gracusia i powiem mu teraz o tym całym newsie.
Dzwonimy do Gracjana na FaceTime, ale nie odbiera. E, odbierz. Gracjan, odbieraj. Siema.
Czemu nie nagrywasz?
<laughs> Spokojnie, zacenzuruję ci twarz, żeby nie było widać. Gościu, chciałem ci coś powiedzieć. Mam mega newsa dla ciebie. Słuchaj, ej, możesz wejść szybko w sklep Brawl Stars?
Okej.
Coś ci chcę pokazać. A nie, nie będę ci widział. No dobra, trudno, ale wejdź w sklep Brawl Stars.
Mhm.
Jesteś już?
O, włącza mi się.
Dobra.
No i mam wejść w sklep, tak?
Tak, wejdź w sklep, wejdź w sklep.
No i co?
I wspierasz jakiegoś twórcę teraz?
Żadnego.
To wesprzyj kogoś. Fajnie zawsze kogoś wesprzeć, co? Kogo chcesz wesprzeć?
Hmm?
Jakiego youtubera byś chciał wesprzeć?
O, ten kod nie działa!
A jaki kod chciałeś pisać?
Damian.
Nie działa kod?
Damian nie działa.
Jak to nie działa?
Jak się pisze?
No Damian wpisz normalnie, obojętnie jak, z każdy, z małych, z dużych.
A tak, bo ja ten, bo ja wpisałem da spacja mian.
Aha, dobra, nie, po prostu Damian razem. Ale skąd wiesz o kodzie?
Znaczy nie, powiedziałaś mi ten, a ja zawsze próbuję, zawsze jak mi każesz włączyć jakiś twórcy, kod twórcy, to próbuję wpisać.
Mój? <laughs> No i gościu, właśnie od dzisiaj działa kod twórcy Damian w sklepie Brawl Stars. Czaisz bazę?
A Gracjan jest?
Nie ma kodu Gracjan, ale może kiedyś będzie, jak będziesz filmiki nagrywał. Ty, weź się pokaż, bo ja chcę zobaczyć ty, <laughs> ciebie. Ale akcja, nie? Ej, kozacko, teraz będziemy mogli jakieś kozackie, fajne openingi robić, jak dużo widzów będzie używało naszego kodu.
No to super!
No to kiedy robimy jakiś opening, gościu?
O, ile, ile to trwało? Czekaj, muszę sobie przypomnieć. Dwa lata.
No i a od, od kiedy ja współpracuję z Supercellem, kojarzysz może?
Dwa lata?
No nie, no jakoś tak ponad rok myślę, albo może nawet rok. Ty, w co ty grasz teraz na tym, na Xboxie, bo widzę, że w coś grasz. Minecraft! Minecraft jest grany, widzowie. Ej, widzowie też gracie w Minecrafta, możecie napisać w komentarzach. No dobra, Gacuś, to ja się rozłączam. Cześć! <laughs> I pamiętaj, pamiętaj, kod w sklepie jaki?
Da Mian.
Nie, Damian.
Pa.
Razem, bez przerwy, bez przerwy. W sklepie Brawl Stars bez przerwy.
No pa.
<laughs> Pa! No a teraz to już ode mnie wszystko. Pamiętajcie, kod Damian w sklepie Brawl Stars. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie, o ile dobijecie te dziewięć tysięcy łapek, tak jak mówiłem na początku. Myślę, że dacie radę. Także do zobaczenia już jutro. Cześć!
E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.